Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie przeprowadzki Wydziału Komunikacji i Transportu do nowej siedziby przy ulicy Świętego Antoniego 41. Tak jak widać za moimi plecami, jesteśmy w trakcie właśnie przenoszenia pełnej dokumentacji powiatu w tym zakresie. Jest to duża operacja logistyczna z uwagi na to, że mamy około ponad 150 tysięcy zarejestrowanych pojazdów, uprawnień do kierowania pojazdami. Za moimi plecami jest nowa sala operacyjna, na której będziemy obsługiwali interesantów już od wtorku. Kończymy prace związane właśnie z przenoszeniem i pełnej dokumentacji, i wyposażenia całej sieci teleinformatycznej, która jest niezbędna, aby prawidłowo obsługiwać mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Mam nadzieję, myślę, że ci z Państwa, którzy byli na ulicy Barlickiego i odwiedzą nas już po świętach, zauważą różnicę. Warunki są zdecydowanie lepsze, bardziej komfortowe dla interesantów i myślę, że i czas obsługi, i jakość obsługi będzie po prostu zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Jest to duża operacja, pomagają nam praktycznie tutaj wszystkie wydziały. Jesteśmy takim wydziałem, który we wtorek już rozpocznie pracę w nowej siedzibie, a więc mieliśmy te niespełna 2 dni, aby dokonać pełnej przeprowadzki. Operacja trudna, ale mam nadzieję, że skuteczna i od wtorku zapraszamy do Starostwa Powiatowego w nowej siedzibie.
Wszyscy pracownicy z Wydziałów Komunikacji, Geodezji, Budownictwa i Rolnictwa są zaangażowani w przeprowadzkę. Mamy praktycznie z ulicy Barlickiego wszystkie te wydziały przewiezione. Zostały już jakieś pozostałe drobne rzeczy, które w trakcie będziemy uzupełniać. Jesteśmy dzień przed Wigilią. Od 7 dni trwa już przeprowadzka. Pomagają nam też inne osoby. Mimo że czas świąteczny jest tak blisko i czas wigilijny, to praca wre tutaj w 100%, także myślę, że dziś do końca dnia wszystko zostanie przewiezione i ułożone we właściwym miejscu, w swoich regałach, które są do tego przystosowane.
Proszę Państwa, od 2 dni znajdujemy się już w nowym budynku. Wydział Komunikacji działa od wczoraj. Nie mamy większych problemów, wszystko działa. Tak jak Państwo widzicie, jest bardzo dużo interesantów. Każdy z interesantów trafił do naszego wydziału, nie ma żadnych problemów na dzień dzisiejszy i serdecznie zapraszamy na Świętego Antoniego 41 do Wydziału Komunikacji, który został przeniesiony z ulicy Barlickiego 23 do nowej siedziby. Tak jak Państwo widzicie, za mną jest dużo interesantów, ale wszystkich serdecznie zapraszamy do nowej siedziby. Pierwsza osoba przyszła oczywiście już po godzinie 7. No oczywiście wszyscy byli obsłużeni wczoraj i myślę, że nie będzie większych problemów z obsługą nadal, także serdecznie, serdecznie zapraszam. Tak jak widać, warunki lokalowe są o wiele lepsze niż były na ulicy Barlickiego 23. Mamy więcej stanowisk. Myślę, że osoby, które będą do nas przychodziły, będą zadowolone. Jeszcze póki co nie jest może wszystko urządzone, brak jeszcze jest stoliczków, ale to wszystko po jakimś czasie zostanie naprawione. Będziecie Państwo mieli dobre warunki. Postaramy się, żeby było przyjemnie i żebyście Państwo nie narzekali na pracę naszego wydziału. Tak.
Tyle mogę powiedzieć. Jest super.
No.
Jest super.
Znamy pana, bo pan nasz...
Tutaj uważam, że są warunki pracy lepsze. Lepsze są warunki pracy niż w tym starym Wydziale Komunikacji.
Do kasy i wrócić z powrotem do Tak, bez kolejki, tak, tak.
Oświadczenie.